Kiedy opowiada się o rodzinie, zwykle wyobraża się więzi pełne wsparcia i bliskości, ale w historii Michała było inaczej, bo całe jego życie układało się wokół tego, że ojciec wybierał zawsze jego przyrodniego brata Kacpra, a jego samego traktował jak cień. I choć nie brakowało momentów, kiedy próbował uwierzyć, że coś się zmieni, to prawda uderzała go raz za razem jak cios w twarz, bo ojciec zawiódł go w każdej ważnej chwili. A największą raną było to, że nie pojawił się na jego ślubie, ponieważ w tym samym czasie Kacper miał turniej gier komputerowych i ojciec uznał, że wspieranie go w tej iluzji wielkiej kariery jest ważniejsze niż bycie obok własnego syna w dniu, w którym zaczynał nowe życie z kobietą, którą kochał. Michał przez długi czas próbował usprawiedliwiać ojca. Powtarzał sobie, że może nie rozumie, może gubi się w emocjach, ale kiedy w dniu ślubu otrzymał od Kacpra wiadomość, w której tamten szydził, że gra w gry daje mu pieniądze i przyjemność, a ty, Michał, ty żenisz się i wchodzisz w nudę. Poczuł, że coś się w nim ostatecznie złamało, a późniejszy czek, który ojciec wysłał jako prezent i który odbił się, bo nie było środków na koncie, tylko dopełnił groteski. W tamtej chwili zdecydował, że zrywa kontakt na zawsze i nie oglądał się za siebie. Nie czekał na przeprosiny, nie oczekiwał wyjaśnień, bo wiedział, że to i tak nigdy nie nastąpi. I przez lata budował swoje życie w ciszy, daleko od ojca i Kacpra, skupiając się na pracy, rodzinie i spokojnym domu, którego sam był fundamentem, ale los bywa przewrotny, bo po latach cała ta fasada, którą ojciec budował wokół Kacpra, zaczęła się rozpadać w sposób tak spektakularny, że nawet Michał, trzymając się z daleka, słyszał o skandalach, kłótniach i awanturach, jakie towarzyszyły tej rodzinie, w której już dawno przestał być członkiem, choć krew przypominała mu, że do końca życia będzie związany z nimi, choćby przez nazwisko. Wszystko zaczęło się od jednej rodzinnej imprezy, na której Kacper wybuchł i na oczach wszystkich zarzucił ojcu, że zniszczył mu życie, że przez niego zmarnował młodość, że wmówił mu wielkość, która nigdy nie istniała, że przez nadopiekuńczość i ciągłe zapewnianie, iż jest wyjątkowy, utknął w świecie złudzeń, nie kończąc szkoły, nie zdobywając żadnego wykształcenia ani zawodu i kiedy jego kariera gracza skończyła się, został z niczym, sfrustrowany, rozżalony i bezradny. Krzyczał tak głośno, że sąsiedzi wychodzili na balkony, a inni goście próbowali go uspokoić. Ale on rzucił talerzem o ścianę i wybiegł, zostawiając ojca upokorzonego, bo po raz pierwszy ktoś wypowiedział na głos to, o czym wszyscy szeptali od lat, że cała ta obsesja na punkcie Kacpra była farsą, która skończyła się katastrofą.
Michał, kiedy to usłyszał od kuzyna, poczuł w sobie mieszankę gorzkiej satysfakcji i dziwnego spokoju, bo wiedział, że oto przyszło coś, co nie wymagało jego udziału. Coś, co los sam wyrównał i nazwał to w myślach jednym słowem – sprawiedliwość. Ojciec próbował wybielić się, tłumacząc, że to tylko frustracja po przegranym turnieju, że Kacper ma gorszy czas, że wszystko się jeszcze ułoży, ale prawda była widoczna dla wszystkich, bo Kacper miał już ponad 30 lat, a jego życie polegało tylko na graniu, które od dawna nie przynosiło żadnych pieniędzy, i na żądaniu wsparcia od ojca, który przez to nie tylko stracił syna, ale i karierę, bo ilekroć brał wolne dni, aby towarzyszyć Kacprowi, tracił kolejne szanse w pracy i choć kiedyś mówił z dumą, że inwestuje w przyszłość syna, teraz stał w punkcie, w którym nikt już mu nie wierzył, nawet jego żona, która w końcu spakowała walizki i odeszła, zostawiając go samego w domu pełnym pustych trofeów z turniejów i rachunków nie do zapłacenia. Tymczasem Kacper, nie mając już pieniędzy ani wsparcia, zaczął pojawiać się u dalszych krewnych, czasem pijany, prosząc o nocleg, i opowiadał historię o tym, jak ojciec zrujnował jego kontrakty, bo kiedyś dzwonił do sponsora, domagając się wyższej zapłaty. A skończyło się zerwaniem umowy i upadkiem wszystkiego, co jeszcze trzymało się na włosku. I nawet jeśli to była prawda, Michał wiedział, że Kacper nie był tylko ofiarą, że przez lata upajał się swoją wyższością, upokarzał go i wykorzystywał każdą okazję, by poczuć się lepszym. Więc teraz, kiedy role się odwróciły, nie potrafił współczuć. Choć inni oczekiwali, że wyciągnie rękę, on wolał patrzeć z dystansu, bo wiedział, że wciągnięcie się w ten chaos oznaczałoby zniszczenie wszystkiego, co zbudował z takim trudem. Ojciec po latach ciszy napisał do niego długi e-mail, w którym wciąż nie było słowa przepraszam, tylko próba przerzucenia winy, twierdzenie, że Michał był chłodny, że zawsze się dystansował, że był starszy i nie potrzebował tyle uwagi co Kacper, że jego żona nigdy nie przypadła ojcu do gustu. Więc nie było sensu być na ślubie, że to wszystko nie jest jego wina, tylko seria nieporozumień, które teraz można naprawić, jeśli Michał zechce. Ale Michał czytał to jak rozdział kiepskiej książki, w której autor nigdy nie przyznaje się do błędu, i skasował wiadomość, nie odpowiadając, bo wiedział, że odpowiedź otworzy drzwi, które zamknął lata temu. Tymczasem dramat ojca i Kacpra trwał jak telenowela, bo po kolejnej awanturze, w której doszło do rękoczynów, ojciec wezwał policję, a Kacper trafił na komisariat, choć szybko wyszedł za kaucją opłaconą przez wujka i wtedy rodzina zaczęła się od niego odsuwać, bo nikt nie chciał brać na siebie odpowiedzialności za dorosłego mężczyznę, który nie potrafił poradzić sobie z własnym życiem.
Ironia była taka, że obaj, ojciec i Kacper, zostali w końcu sami. Każdy przekonany, że to ten drugi zniszczył mu życie. A Michał, słuchając o kolejnych ekscesach, czuł, że oto nadeszła kara, której sam nie musiał wymierzać, bo życie zrobiło to za niego. A najdziwniejsze było to, że im więcej działo się w tej rodzinie, tym spokojniej spał, bo wiedział, że wreszcie nie on był tym, który nosił na barkach ciężar winy, lecz ci, którzy go latami ignorowali, tonęli w chaosie, który sami stworzyli. I nie było w tym nic prócz prawdy, że każdy dostaje to, na co pracuje i że nie ma powrotu do tego, co zostało złamane raz na zawsze, bo są rany, które nie goją się nigdy. Michał nie spodziewał się, że po tylu latach milczenia ta historia wciąż będzie się rozciągać jak cień, który wraca w najmniej odpowiednich chwilach, bo chociaż odciął się od ojca i Kacpra, wiadomości o nich docierały do niego bez przerwy, niczym echo dawnych krzywd, a każda kolejna była bardziej absurdalna niż poprzednia. Jakby ktoś pisał scenariusz pełen upadków i kompromitacji, w których oni sami byli głównymi bohaterami. Kacper po wyjściu z komisariatu próbował jeszcze przez chwilę udawać, że wszystko kontroluje, że wciąż może wrócić do gier i odzyskać dawną pozycję. Ale kiedy kolejne turnieje kończyły się porażkami, a drzwi sponsorów zamknęły się na zawsze, został z niczym, a jego matka, która wcześniej broniła go przed całym światem, teraz traciła cierpliwość, bo nie tylko nie miał pracy, lecz także zaczął pić, przynosić do domu obcych ludzi, zadłużać się i prosić krewnych o pożyczki, które nigdy nie były spłacane. A kiedy ktoś odmawiał, reagował agresją, wykrzykując, że to przez ojca jego życie runęło, że każdy powinien mu pomóc, bo przecież miał talent, tylko że nikt już nie traktował tych słów poważnie. Ojciec natomiast, który wcześniej stawiał go na piedestale, nagle stał się jego wrogiem, bo każdy ich kontakt kończył się bójką albo oskarżeniami, a sąsiedzi przyzwyczaili się do widoku policji pod ich domem i to do tego stopnia, że już nikt nie reagował zdziwieniem, kiedy radiowóz stawał przed bramą. Michał słuchał tego wszystkiego z mieszaniną niedowierzania i ponurej ulgi, bo miał świadomość, że gdyby nie odciął się lata temu, byłby wciągnięty w to bagno, musiałby wybierać strony, tłumaczyć, prosić, być kozłem ofiarnym, a tak stał daleko. Patrzył, jak ojciec i Kacper sami siebie niszczą i czuł, że to właśnie jest sprawiedliwość, której nigdy się nie spodziewał, ale której tak bardzo pragnął.
Najdziwniejsze było to, że ojciec, zamiast przyznać się do błędów, zamiast spróbować cokolwiek odbudować, wszędzie opowiadał, że został zdradzony przez dwóch synów. Jednego, który się odwrócił, i drugiego, który go bił i opluwał. I próbował budzić litość, mówiąc, że stracił rodzinę, że poświęcił wszystko, a został sam. Ale ludzie przestali mu wierzyć, bo pamiętali, jak chwalił się sukcesami Kacpra, jak opowiadał, że będzie żył z jego kariery, że inwestuje tysiące euro w sprzęt, wyjazdy i turnieje, a teraz nagle chciał udawać ofiarę. Michał wiedział, że to tylko kolejna manipulacja, kolejny teatrzyk, w którym ojciec nigdy nie wypowiedział słowa przepraszam, bo dla niego to zawsze inni byli winni, nigdy on. Tymczasem Kacper zaczął zjeżdżać jeszcze szybciej po równi pochyłej, bo kiedy już nikt nie chciał go wspierać, wpadł w długi, sprzedawał sprzęt, który ojciec kupował mu latami, rozpijał pieniądze, które pożyczał pod pretekstem, że zacznie nowy biznes streamingowy. I ostatecznie został wyrzucony z mieszkania przez własną matkę, która po rozwodzie z ojcem też miała dość, bo on nie tylko nie pracował, lecz także niszczył jej resztki życia. Więc pewnego dnia spakowała jego rzeczy i wystawiła przed drzwi, mówiąc, że jeśli chce, niech idzie do ojca, a jeśli nie, to niech radzi sobie sam. I wtedy Kacper faktycznie wrócił do ojca. Ale to był już nowy etap piekła, bo obaj, stary człowiek sfrustrowany tym, że zniszczył swoje życie, i dorosły mężczyzna, który nadal zachowywał się jak dziecko, żyli pod jednym dachem, w ciągłych kłótniach, awanturach, rękoczynach, a ich sąsiedzi śmiali się, że to dom wojen rodzinnych, bo każdej nocy słychać było krzyki, trzask tłuczonych naczyń, wyzwiska, a czasem nawet płacz, choć nikt nie wiedział, kto płakał, ojciec czy syn. Michał, słysząc o tym, czuł, że ta historia to przestroga, że właśnie tak kończą ludzie, którzy przez lata wybierali złudzenia zamiast prawdy. I choć wielu próbowało go przekonać, żeby wrócił, pogodził się. Pomógł. On powtarzał, że nie zamierza, bo nie jest już chłopcem, którego można spychać na bok, że ma swoją rodzinę, dzieci, pracę i przyszłość, której nie poświęci dla dwóch ludzi, którzy sami siebie niszczą. I choć czasem czuł dziwny cień żalu, że nie ma ojca, na którego mógłby liczyć, to natychmiast przypominał sobie własny ślub, pustą ławkę, w której miał siedzieć ten człowiek i wybór, który wtedy dokonał, wybór gier zamiast własnego syna. I wiedział, że żadna siła na świecie nie cofnie tamtej chwili, bo ona zamknęła wszystko na zawsze.